Jewel Match Twilight trzy Collection Edition to tytuł autorstwa studia Suricate Software, wydany na Steamie w dniu dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Studio swoje gry na Steamie zaczęło wydawać już od dwa tysiące osiemnastego roku. Obecnie jest to kolekcja prawie dwudziestu tytułów w zbieżnych klimatach tematyki Połącz trzy. Wyglądają dosyć podobnie, jeden od drugiego nie za wiele się różni. Graficznie gra wygląda przyjemnie. Zastosowane elementy są czytelne, a niektóre z układanych przedmiotów są lekko animowane, symulując ruch. Dźwiękowo nic nadzwyczajnego. Klikanie interfejsu i zdarzenia w postaci łączenia się elementów. W tle przygrywa miarowa muzyka, która niczym szczególnym się nie wyróżnia, ale też nie powoduje uczucia znużenia, by trzeba było ją wyłączać. Gra może być rozgrywana w trzech trybach. Pierwszy to tryb relaksacyjny, gdzie nic nas nie goni. Drugi to tryb ruchowy, gdzie mamy ograniczoną ilość ruchów, w których musimy ukończyć planszę. A trzeci to tryb czasowy, gdzie ścigamy się po prostu z czasem, mamy określoną ilość czasu na rozwiązanie danego poziomu. Oprócz tego jest jeszcze tutaj podbicie, jeśli chodzi właśnie o poziom trudności, będzie trochę trudniej. Schemat rozgrywki w zasadzie nie odbiega od standardów. Mamy tu kolejno ułożone poziomy do pokonania, gdzie każdy z nich posiada zaplanowany i niezmienny układ startowy. To, co jest tutaj unikalnego, to połączenie pomiędzy układami, ponieważ sam poziom może liczyć do trzech powiązanych ze sobą plansz, gdzie na każdej z nich w określonym limicie ruchowym musimy czy to aktywować wszystkie pastelowe płytki, dokonując właśnie na nich połączenia elementów, czy też sprowadzić jakiś element na sam dół planszy. Dajmy na to zielony klucz, który następnie odblokuje znajdujące się gdzieś na samej górze blokady, dzięki czemu na planszę zaczną wypadać nowe klocki, czy też odblokuje nam możliwość przejścia do kolejnej planszy, byśmy mogli rozwiązać na niej następną układankę. Tak jak i w innych grach tego typu, ilość klocków do ułożenia jest nieskończona. Jeśli coś układamy i znika to z planszy, to z górnej krawędzi zawsze spadają nowe. Jeśli dojdzie do sytuacji, iż nie będziesz mieć już możliwości wykonania ruchu, plansza zostanie na nowo przelosowana. Nie ma zatem sytuacji, iż utkniemy na amen. Jeśli gracz nazbyt długo się nie rusza, to gra samodzielnie podpowiada też czasami miejsce, gdzie możemy dokonać dopasowania. Zadaniem gracza będzie przejście stu sześćdziesięciu utworzonych dla nas poziomów, przy czym jako bonus uzyskamy możliwość przejścia zestawu dodatkowych sześćdziesięciu leveli. Poziomy ułożone są liniowo według trasy przejścia. Z każdego z nich wyniesiemy od jednego do dwóch specjalnych elementów, które są następnie przez nas używane do uzupełnienia brakujących fragmentów lokacji i jej stopniową rozbudowę. Po całkowitym rozbudowaniu posesji będziemy mieć możliwość przejścia do kolejnych punktów wytyczonej ścieżki i grać dalej.
W sumie to mogę powiedzieć, że budujemy coś, co zupełnie nam się nie przyda i nijak nie jest to związane z samą tematyką rozgrywki, prócz zbierania owych elementów pozwalających nam budować. Istnieją także poziomy specjalne, w których trzeba będzie dla odmiany zmagać się z limitem czasowym. Łączenie ze sobą klocków powoduje tu przesuw całej planszy i jest to jedyna metoda, by móc dotrzeć do wyjścia. Niekiedy jest to dosyć trudne zadanie. Inna wariacja to nieodnawialny zestaw kryształów, które trzeba odpowiednio usuwać, by odblokować niektóre z elementów planszy. Ponadto znajdziemy tu różne urozmaicacze, jak i też przeszkadzajki. Niektóre potrafią niszczyć większe połacie klocków, inne potrafią zakryć nam fragment planszy. Dodatkowo łączenie ze sobą więcej niż trzech jednakowych elementów pozwala wytworzyć specjalne przedmioty, które aktywowane potrafią wybuchać, czy też niszczyć wszystko w pionie, w poziomie, co też może być niezwykle użyteczne i ich użycie będzie też wymagane na niektórych planszach. Ocena sześć na dziesięć. Dosyć przyjemna gra typu Połącz trzy, w jaką miałem okazję zagrać. Ciekawym pomysłem jest połączenie ze sobą do trzech sąsiednich plansz, gdzie najpierw na jednej musimy coś odblokować, by móc przedostać się do kolejnej. Łamigłówki mają wyważony poziom trudności i pomimo istnienia limitu ruchów, bardzo rzadko zdarza się sytuacja, że musiałem coś raz jeszcze powtarzać. Prócz tych diabelnych leveli, gdzie plansza przesuwa się wraz ze zniszczeniem obiektów. Te potrafią dać w kość i tutaj trzeba się nieźle śpieszyć. Gra udostępnia nam łącznie sto sześćdziesiąt plus sześćdziesiąt, czyli dwieście dwadzieścia poziomów do rozgryzienia, co jest dosyć pokaźną liczbą. Choć w zasadzie cały czas gramy w jedno i to samo, to jednak tytuł jest na tyle zróżnicowany, a same levele na tyle odmienne, że nie czuć tu nudy i powtarzalności. Tak więc mnie grało się przyjemnie i ja polecam. Regularna cena gry na Steamie to trzydzieści sześć złotych. Z uwagi na trwającą wiosenną wyprzedaż cena spadła obecnie do czternastu złotych z groszami. Najtaniej jest w Argentynie za złoty czternaście, troszeczkę drożej w Turcji, natomiast strefa euro to obecnie szesnaście złotych. Gra nie była nigdy bundlowana i obecnie można ją zakupić na Steamie oraz też na Fanatical. W przypadku Keyshopów ceny rozpoczynają się od dwudziestu trzech złotych. Patrząc tutaj na historię cen, widać, że gra mniej więcej trzyma jeden pułap cenowy, ale często zdarzają się także obniżki cenowe, więc wystarczy chwilę poczekać, żeby złapać grę w niższej cenie. Ciekawe jest to, że gra ma sto procent pozytywnych recenzji. dwadzieścia cztery osoby się wypowiedziało i każda ocenia tą grę pozytywnie. Nawet widać tutaj polsko brzmiącego użytkownika o nazwie Biuro.
Trzy w jednej, ok, tak więc widać, gra nadaje się także do biura. Generalnie każdy ją chwali, mnie też się spodobała, tak więc ja też polecam tą grę. Jeśli chodzi o aktywność dewelopera, to jak widać sprowadza się to głównie do reklamowania innych swoich produkcji. Ja miałem problem z dźwiękiem w tej grze, autor to naprawił i też kontakt, jeśli właśnie chodzi o odpowiedź autora, była dosyć szybka. Gra nie posiada zapisu chmurowego, nie posiada ikonek, teł. Jeśli chodzi o język, dostępny jest jedynie język angielski, aczkolwiek nie ma tam nazbyt dużo czytania, przede wszystkim to jest przesuwanie obrazków. W grze możemy też zdobyć dwadzieścia cztery osiągnięcia, które widzicie na ekranie. Jeśli chodzi o czas przejścia gry, to na How Long to Beat nikt się na ten temat nie wypowiedział. Jeśli o mnie chodzi, to ja w tej grze spędziłem dwadzieścia sześć godzin. Jeżeli spojrzymy, ile osób w to pogrywa, to jak widać tutaj na przełomie dwa tysiące dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku było to coś między osiem a dziesięć osób, a średnia z ostatnich trzech miesięcy to coś między pięć a dziesięć osób. Gra po instalacji zajmie trzysta pięćdziesiąt siedem megabajtów na dysku. Jeżeli będziemy chcieli grę pobrać, to do pobrania będzie około trzystu megabajtów. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony W W W pod adresem jakżeby inaczej hakimodo kropka p l. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.